Tak wygląda obecny stan budowy najwyższego budynku w Rzeszowie, Olszynki Park, na kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku. Tam dalej, mniej więcej w tym miejscu, mamy w tym momencie zalaną płytę denną i rozpoczęły się prace przy szalunkach i zbrojeniu ścian parkingu podziemnego. Natomiast w tej pierwszej wieży trwają w tym momencie prace ziemne.